Witajcie, strony BARTEX i
Wielki Tata w wielkim powrocie do naszej gry, jaką jest.
Clash Royale. Dawno nie graliśmy, to chyba już ponad rok.
Ale stwierdziliśmy, że ta gra już poszła mocno do przodu, więc warto się za nią wziąć, bo dołączyli teraz nowy tryb, którym jest...
Clash Merge Tactics.
Nie. Merge Tactics, który po prostu jest nowym trybem, gdzie możemy zdobywać kolejne punkty i bić się tutaj na takiej arenie do góry.
Tak, i jeszcze mamy, patrzcie to, mamy 86 level, bo mamy teraz jakieś karnety Pass Royale.
Pass Royale, gdzie po prostu...
I Lucky Box mamy teraz.
A, to myślę, że jak ktoś grał, to gra, a kto nie grał, to tak zobaczy, że bardzo zmienił się Clash Royale.
Tak.
I można zobaczyć nasz klan, reaktywujemy go, proszę Państwa. Tutaj
Bo nasz klan jest BARTEX Wielki Tata, jest nas 7.
siedmioro, jedną osobę ewentualnie wyrzucić, potem drugą też z 2 miesiącą, której nie ma jej. I pokaż tag.
Tak, to jest.
Spójrzcie sobie dokładnie. Dobra, mamy tak. Zamknij okienko, zamknij okienko, pokaż tutaj.
I odpalamy grę. Zanim odpalamy grę, subskrypcja, komentarz i like.
No. I dołączajcie do naszego klubu.
Like, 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 like.
Dobra, Bartek, jedziemy, ruszamy. Ja Bartkowi tłumaczę, jak ma co robić, bo nie grał za bardzo w ten tryb.
Znaczy gram na początku.
Tak, mamy tutaj tryb, który został odpalony. Im mniej jednostek, tym większy atak. Czy Bartek sobie już rzucił kolejną opcję? Już nic nie ruszaj. Jednostkę daje na sam koniec, żeby musieli daleko do niej podchodzić.
Już jest.
Dostaliśmy goblina. Mam nadzieję, że zdąży puścić rakietę. Nie zdążył. Nic nie udziabiemy. Zjadł nas goblin z hobgoblinem. Dobra. Jedziemy dalej. Możesz ulepszyć sobie tego z rakietami. I kolejnego z rakietami sobie postawić. I więcej na razie nic nie możesz zrobić. Zobaczysz sobie ewentualnie, jak twój przeciwnik ma ustawione jednostki. Można zobaczyć na górze. Klikasz tutaj w miecze. Ma tutaj, widzisz już, o kurczę, ma kilka rzeczy ustawionych. Może być ciężko. Ma Walkirię, więc przegraliśmy. Żebyśmy stracili jak najmniej punktów, to musimy jak najwięcej jednostek rozwalić. Jedna jednostka już rozwalona. Nasza łuczniczka próbuje zadać obrażenia, ale Walkiria z kim? Z Mega Knightem robi robotę.
No rzuć.
Nasz nie ma szans. 3 punkty tracimy. Ach, ale to nie znaczy, że po prostu możemy przegrać już na tym miejscu. Możesz, Bartek, teraz dobierać po lewo masz takie te umiejętności łączenia w zespołu. Poczekaj, nic nie możesz teraz. Czekaj, czekaj, już nic nie zrobisz, masz 4 na 4. Nic na razie nie zmieniaj. Bartek próbuje po swojemu trochę.
No chcę tego gościa.
A, dobra.
Żeby mógł co?
Dobra, mamy tutaj Walkirię, mamy te jednostki nie są aż takie mocarne, ale mogę się mylić, ponieważ ma komplet z trzech postaci, które są synergistycznie działają. Oj, przegraliśmy. I minus 30.
O nie, ja myślałem, że to dobrze. Teraz zobaczycie, jak wielki tata wygrywa.
Nie, ja cały czas ci pomagałem, też przegraliśmy. Jeśli chodzi o połączenie tutaj takich tych.
No nie, właśnie nie wiem, o co chodzi, nie grałem to.
I minus 30 punktów dostaliśmy aktualnie.
Sekta Royale 30.
Na szczęście zobaczymy, dostaniemy boksa.
Patrz, zobaczycie, jak nie graliście już dawno, to patrzcie, to się pozmieniało.
Zobaczymy, czy ten boks nas uratuje.
Trochę jak te star dropy.
Trochę tak. Supercell poszedł. O, 110 punktów do kanona.
Trochę dużo.
Wybieramy teraz po prostu ulepszenia do
Ewolucja, właśnie jakieś ewolucje ostatnio dodali ewolucję rok temu.
ewolucji. Tak, mamy 3 punkciki. Dodatkowe po prostu punkty można też dostać z karnetu, jak zdobędziemy na 90 poziom, chyba na 80.
Ugrasz kolejną grę, czy już nie chcę?
Grałem kolejną grę, oczywiście, pokazujemy.
Dobra, nie, tata musi teraz to ugrać.
No co chciałeś powiedzieć? O, znowu ten sam tryb.
Wielki tata musi ugrać teraz.
Weźmiemy sobie tak. Albo ulepszę sobie tego, nie, weźmiemy sobie duszek. Duszek akurat na tym jest bardzo dobry, ponieważ ma opcję znikania. Zobaczymy, z kim będziemy walczyć. Jak się duch rozpędzi, to PK przegrywa.
Przegrałem.
Teraz nie może mnie trafić, bo jestem niewidzialny. I 2 punkty dostaje nasz przeciwnik.
Patrz, on tak robi. On tak robi dosłownie.
No, tak robi dosłownie.
A on mówi, jeżeli nie chcecie tak przegrać, no to zostawcie łapkę.
I teraz możemy sobie dobrać opcję mocy. Nie mam tutaj tak, więc weźmiemy sobie kogoś, kto po prostu może ogłuszać rakietami. Zobaczymy sobie przeciwnika, kogo mi tu dał. Dał mi goblina i bandytkę. Może być średnio. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, goblin. Niepotrzebnie jest. Ach, dobra, rozwalcie jednego chociaż. Dawaj, duszku. Nie, dwóch nie ugra. Może. Ach, mało brakowało. 3 punkty straciłem. Dobra, i teraz jedziemy dalej. Mamy ulepszenie automatycznie do naszego tego. Ulepszenie do duszka.
Ugrał jaki tata.
Ulepszenie do barbarzyńcy.
I teraz patrzcie, dodatkowo macie informację, że korzystamy z tych postaci, które mamy na podstawie Clash Royale, czyli 12 poziom mam aktualnie Goblin Machine, Ducha 13, no.
Znaczy podczas Trophy Road jak macie.
No tak, i tam ulepszacie po prostu te postaci.
O nie!
No nie jest tak źle.
Archer Queen.
Mamy naszego goblina, który ogłusza, jest to super opcja. Mamy
W następnym odcinku zobaczycie, jak gramy.
Trophy Road.
Tak.
Dobra, ona jest też jedną z lepszą postaci, widzicie? Była też niewidzialna i mogła nas uderzyć.
Wiecie, że my to wygraliśmy.
Jeszcze nie wygraliśmy. Nawet ta osoba z jednym punktem życia może jeszcze wygrać całą grę. Teraz liczę na to, że po prostu możemy coś ulepszyć, czyli musimy wziąć sobie łuczniczkę i zobaczcie, że mamy możliwość już synergistycznej, czyli 30 punktów więcej życia i szybsza prędkość ataku.
Tak. Musicie teraz zobaczyć, że on przegra zaraz ten jeden z jednym.
Patrz. O, mamy tutaj Knighta, który szybko atakuje. Prince'a, co ja gadam. I mamy atak, już się zaczyna i jedziemy. Kto dostanie łomot? Pierwszy łomot dostał duszek. Nasza pani próbuje.
Ten price jest dobry.
Nie jest taki dobry. Mam nadzieję, że pokonamy jeszcze jedną postać. Tamten drugi jest dobry, Bartuś. Mam nadzieję, że nasz duszek... O, ona była niewidzialna, przez to on musiał zmienić postać. I dzięki temu wygraliśmy.
Haha, mój powinien być emotki, powinien dać tylko emotka. Hi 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 ha.
Nie, nie daj emotek. Mamy znowu, mamy tę mniejszą ilość postaci, więc możemy sobie teraz patrz. Synergistycznie mamy kolejną postać oraz przydałaby się Walkiria. Ech, nie mamy Walkirii, przydałoby się ulepszyć, ale macie tu opcję, że jeśli masz mniej postaci, twój oddział dostaje 25% życia i szybkość ataku, czyli jak on będzie miał 6 jednostek, a my 5, to my mamy dodatkowy buff.
Aha.
Więc czasami się nie opłaca mieć więcej jednostek. Ogłuszył. Ogłuszył. Duch. No i mamy to. Poszło. Czyli może być czasami macie mniej jednostek w tym przypadku, można zdobyć więcej tak naprawdę bonusów z tego powodu. Dobra,
Wielki tata wygrał, co jest?
ulepszamy sobie łuczniczkę. Bierzemy sobie tego, bo może być jakieś ulepszenie. Ulepszenie jest tylko do niego. Nie, nie bierzemy go, żeby mieć większy bonus do gry. Patrzymy przeciwnika. Przeciwnik ma Price'a, który zaatakuje jako pierwszy, więc przyblokujemy Price'a, żeby nasz Goblin Machine przetrwał dłużej. To może na lewo i jedziemy.
No jak przegrasz, to tak masz jeszcze jedno życie.
Niepotrzebnie wziąłem go. Ale tragedia. Jakim cudem odpadł?
Ech. Nie ugramy tego.
Masz szansę jeszcze.
Musisz jednego rozwalić. Dwóch, trzech, pa. Ale ona się zrobiła to.
Jeszcze kierowała.
No, ja bym naprawdę byłoby po mnie, gdyby nie ona. Ja ciebie nie chcę, kolego, ale cię ulepszę. Ulepszymy naszą łuczniczkę.
Tego gościa rzucającego weź może, albo Price'a.
To nie o to chodzi.
No dobrze.
Nadal nie mam tego kombosa z tego, że go mam. Więc trzeba zrobić tak, żeby jak najwięcej jednostek zahaczyć. Dobra, próbujemy. Może nic z tego nie... A patrz, jeszcze tutaj są inni.
Właśnie mówię, że to jest...
A to jeszcze nie koniec. Ja to myślałem, że to jeszcze jest końcówka, w sensie drugie miejsce mamy, a tutaj jeszcze trzecie może być.
No, ugraliśmy to akurat.
O, pięknie poszło. I teraz został najgorszy przeciwnik. Widziałeś, że on na początku dostał jedynkę i nadal tu jest?
No właśnie mówię.
Mówiłem ci o to, że tak może być po prostu. Dobra, bierzemy ulepszenie.
Trzeci level banditki ma.
Sprzedajemy, ulepszamy. I mamy machine. 3 punkty.
Sprzedaj.
4. Ale co ja mogę sprzedać, Bartek? Żeby go ulepszyć. I warto poświęcić. Tak. I można sobie dodatkowo kupić łuczniczkę.
Sprzedaj, sprzedaj.
Nie, brakuje mi 3.
Łuczniczkę mogę sprzedać. Łuczniczkę z przodu.
Ale ona działa. No nie wiem, zaryzykowałem.
Dobrze jest.
Goblin Machine, patrz jak teraz będzie strzelał.
Dobrze jest.
Bomby wali w chłopaków wszystkich. No nie wiem, słabo jest.
Dobrze jest.
Bandytka ma trzeci poziom, nie da rady. Ja bym miał ducha na trzecim, to by było coś z tego. Nie, przegraliśmy.
Ten gościu wygrał.
Walkirię mieliśmy. Widzisz, mówiłem ci. A na początku jeden punkt miał i się wybronił. Dobra.
Trzech rozwalił.
Dobra, mamy drugie miejsce, 15 punktów.
A ja miałem trzy.
Patrz, tu miał czwarty poziom tego połączenia, tu miał maksymalny trzeci, dlatego te postacie w połączeniu dużo lepiej atakowały. I mamy to 2062, jesteśmy trochę do tyłu. Nieistotne, odbieramy to, zamieniam sobie na monetki, mam tego full potiona. I proszę Państwa, tyle. Więc na kolejnym odcinku będzie Clash Royale taki zwykły Trophy Road. Będziecie patrzeć, jak Bartek zdobywa kolejne pucharki. Ja zajmę się tutaj Merge Tactics, a Bartek Trophy Road.
A ja Trophy Road. Bo wielki to ma 8000, więc tak już.
Słabo, ja muszę sobie trochę inny deck przećwiczyć, bo na tym poziomie 8000 już jest ciężko. Więc my widzimy się w kolejnym odcinku i dajcie znać, czy chcecie kolejne odcinki z Clash Royale.
Tak. Siemanko.